Restauracja Kompetencji Edukacyjnych EDUmyślna. Kocham od zawsze restauracje. Uwielbiam być w restauracjach. Jeżeli serwuje się przy okazji świetne dania, no to coś wspaniałego, tak?
Każdy w tym menu znajdzie coś dla siebie. E, powiedziałabym, są serwowane takie główne dania, z których można skorzystać, ale też można znaleźć fajne, ciekawe przystawki.
Tymi daniami są super profesjonalne szkolenia, ale dobrze wiemy, że wszystko jest ważne, to co na stole, ważny jest serwis, a serwis mamy z najwyższej półki.
Ekomyślnie to oznacza dla nas y, z myślą o, o człowieku, o jego ekosystemie wewnętrznym, o tym, że każdy człowiek ma w sobie coś, o co warto zadbać, nie utracić, tak jak z planetą. Jesteśmy takim mikrokosmosem, o który warto dbać.
W byciu dyrektorem najważniejsze jest chyba być człowiekiem w człowieku i tego człowieka w człowieku trochę brakuje i, i ja tutaj zawsze na takich szkoleniach odnajduję siebie z powrotem.
Jeżeli w organizacji mamy kłopot z tym, żeby pokazywać radość, zadowolenie, dumę z siebie, kiedy mamy kłopot z tym, żeby dzielić się swoimi osiągnięciami, sukcesami wzajemnie, to znaczy, że jest ona przesiąknięta kulturą wstydu.
Jesteśmy głodni spotkań, wielu takich intensywnych działań, które spowodują to, że my dostaniemy odpowiednią garść wiedzy od specjalistów, od fachowców, jak działać, jak pracować, jak funkcjonować w swojej jednostce.
Swoją karierę dyrektorską ja zaczynałam razem z Empirią, tak? Firma powstała, ja zostałam dyrektorem. Towarzyszy mi od samego początku. Super trenerzy, którzy potrafią zaciekawić kadrę pedagogiczną i nadać nam to, to coś, czego potrzebujemy, te nowe umiejętności nabywamy dzięki tym szkoleniom.
Narzędzie. Ja wiem, że to nie są aktywizujące metody nauczania. I o nich nie będziemy mówić. Dla Państwa punktem wyjścia, punktem wyjścia jest artykuł siódmy Karta Nauczyciela. Państwo wiedzą. Oraz artykuł sześćdziesiąty ósmy ustawy Prawo oświatowe.
Wybierając szkolenia, no to oczywiście nazwiska, no bo, bo też osoby szkolące mają już swoją jakąś renomę w internecie.
Przede wszystkim przyjeżdża się dla osób. Ta wiedza przede wszystkim jest praktyką i dla nas są praktycy potrzebni.
Szczęśliwy nauczyciel, szczęśliwy uczeń.
Ja też pytam się, kto prowadzi? Ta i ta osoba. Tak, zapisuje się. I dlatego tutaj jest warto przyjechać, bo to są praktycy. No.
Co się takiego stało, że nie użyłaś słowa wypalenie zawodowe?
Myślę, że te szkolenia powinny być tak jak tutaj jest, czyli, czyli kilkudniowe, zwłaszcza te psychologiczne. No nie ma, nie ma tak naprawdę szans na to, żeby otworzyć się i żeby czerpać z takiego szkolenia, jeśli ono jest krótkie, jeśli się nie poznamy, jeśli nie, nie będziemy funkcjonować w tej grupie tak, tak zupełnie otwarcie.
No ja myślę, że jak zawsze Empiria nas zaskakuje, ale w sposób bardzo pozytywny.
Myślę, że jak ktoś wejdzie do tej restauracji, to wyjdzie nasycony i zadowolony.
Zawsze jest to poziom, tak? Czyli restauracja pięć gwiazdek Michelina.